Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Ja Was witam w PEPCO. Widzę, że pojawiły się nowe poszewki na poduszki. Bardzo ładny kolor, cena 20 zł. Tutaj mamy za 17. Też dosyć ciekawy wzór. A jeżeli chodzi o brązy, to mamy tutaj jeszcze z poprzednich kolekcji za 12 zł. Taka w plastry miodu za 15. Coś mi się zdaje, że po prostu powolutku wchodzi jesień do sklepu. Tutaj jeszcze mamy taki wzór i to też jest nowość, 17 zł. Pojawiły się, chyba są to nowe podkładki, bo wiecie co, nie kojarzę. Cena 10 zł za sztukę. Są to takie podkładki materiałowe, jak sami widzicie. Styl boho, ale powiem Wam, że niekoniecznie. Fajny wzór na pewno. A jeżeli chodzi o podkładki, to nic chyba tutaj już nowego nie widzę. Zawsze jak przechodzę, to zerkam na te podkładki, bardzo ładne. Przypomnę Wam cenę 10 zł. Szarości. I tutaj jeszcze mamy taką w stylu boho za 8 zł. Takie słoneczko. Tutaj widzę, że jest nowy bieżnik, cena 15 zł. I taki biało-szary za 20. Tutaj mamy 15 zł. I pojemniki do przechowywania produktów. Tak właśnie zastanawiam się nad tym pojemnikiem, bo potrzebuję do domu. Tutaj mamy cenę 8 zł. I taki większy, pakowany po 3 sztuki, 10 zł. Zasłony prysznicowe po 20 zł i dostępne są różne wzory. Tutaj mamy z dodatkiem różu w takie zielone liście.
I tutaj jeszcze widzę, że jest na samym końcu taki marmurek i też 20 zł. Szczotki, takie myjki, cena 6 zł. Tu mamy takie szczoteczki po 4 zł i wieszaki również po 4 zł. Tutaj mamy 4 albo 6 takich mniejszych. Dywaniki łazienkowe z najnowszej gazetki, cena 30 zł. I tutaj mamy ręczniki, ale ręczniki już Wam pokazywałam, natomiast taka puszka za 15 zł. Panie chyba dopiero teraz nawet wyjęły. Tutaj mamy kolor szary i dostępne są jeszcze w kolorze czarnym. Takie do przechowywania. Tutaj mamy też 15 zł. I za 12 zł, zobaczcie, jaki ciekawy pojemnik z dozownikiem, na przykład na mydło, do kuchni albo do łazienki lub jakiś płyn. 12 zł. Tutaj mamy taką szklaną buteleczkę, cena 5 zł. Taka zwykła, najzwyklejsza, zamykana. Słomki 10 zł. Tutaj jeszcze mamy taki wzór. Różnego rodzaju pojemniki na kostki lodu za 8 zł. Tutaj mamy pojemniki na lody 10, 6, 7 zł. Wyciskarka do cytrusów 6 zł. Dostępne są trzy kolory. Tutaj mamy jasny róż i żółty. Serwetki 4 zł. Różne wzory. Tutaj już mamy 5, 5,50, 5 zł. I tutaj zauważyłam, to jest chyba narzuta w kolorze szarym. Cena 40 zł. Naprawdę bardzo fajna cena. Tutaj mamy koce po 80 zł i taki szary 70. Kolejna narzuta za 80 zł.
I tutaj możemy dokupić bardzo podobne poduchy za 25 zł. Tutaj też mamy taką poduchę za 30 w stylu boho. Jeżeli chodzi o nowości, to nic niestety tutaj nie widzę, ale przypomnę Wam kilka takich z wcześniejszych kolekcji. Kocyk 40 zł. I tutaj mamy nowość, są to takie cotton ballsy. Bardzo fajnie wyglądają, zdecydowanie lepiej na żywo niż tak jak widzę w podglądzie. Cena 35 zł. Te liski akurat stoją cały rok. Cena 15 zł. Tam są jeszcze dostępne takie małe, natomiast panie już wyjmują rzeczy z ubrań z długimi rękawami, także No tak jak myślałam, jesień zaczyna się już w sklepie. W Tedim są już dostępne dynie, różne kolory, także i już widziałam, na półce zaczynają się dekoracje <laughs> bożonarodzeniowe. W tamtym roku, z tego co pamiętam, to chyba były w sierpniu jakoś tak. Dopiero zaczynały się pojawiać. W tym roku widzę, że wcześniej zdecydowanie, bo mamy początek przecież lipca. Nie przejmujcie się, w przyszłym roku będzie już Boże Narodzenie w marcu. Ładne doniczki po 40 zł. I tutaj mamy pufy. Cena 130 zł za taką w kolorze szarym. Tutaj mamy taką z wytłaczanym wzorem. Tą Wam już pokazywałam w ostatnim filmie, 60 zł. I jeszcze takie. Tutaj mamy taką zieleń, 100 zł. I kolor szary, również 100 zł. I takie stoliczki, również 100 zł.
Dostępne są jeszcze hamaki. Cena za taki hamak to 50 zł. Dostępne są dwa wzory. I tutaj mamy nowość, jest to suszarka, cena 90 zł. Jestem bardzo ciekawa, jak z jakością. Kolor biało-czarny. I tutaj jeszcze mamy prostownicę. Cena takiej prostownicy 120 zł. 20 zł, 30 zł. I widzę, że już wiszą jesienne płaszczyki. Jest to płaszczyk z tamtego roku, cena 80 zł, ale widzę, że coraz więcej już pojawia się ubrań z długim rękawem, także myślę, że w najbliższym czasie pojawią się również i nowości. Bardzo fajny ten płaszczyk, podoba mi się nawet i w tamtym roku zastanawiałam się nad zakupem, ale jakoś po prostu zrezygnowałam. No może w tym roku się zdecyduję. Tutaj mamy 40 zł i są to spodenki jeansowe, taki kolor jasno-niebieski. Tutaj mamy 35 zł. Takie spodenki z tyłu wyglądają w ten sposób.
Jestem już na dziale dziecięcym, pokażę Wam kilka fajnych rzeczy. Tutaj mamy taką bluzeczkę za 8 zł, już z długim rękawem, kolor szary, ale dostępne są też spodenki. Tutaj mamy taki wzór z wielbłądami, cena 10 zł. Taki 15 ze Scooby-Doo. I tutaj jeszcze mamy zadyszkę. I takie też 10 zł. 10 zł również kosztuje taka koszulka w kolorze szarym. Tutaj mamy cenę 20 zł. Są to spodnie dresowe, takie grubsze. 25 zł, ale widzę, że to jest jeszcze stara kolekcja i taka bardzo stara. Widzę po metce. 10 zł taka koszulka. I tutaj mamy taką 15 zł. Ta jest troszeczkę droższa. 10 zł. Również długi rękaw. I tutaj mamy również za 10 zł.
I tutaj mamy za 25 zł bardzo ładny sweterek w kolorze granatowym. 25 zł spodnie. Świetne. Tutaj jeszcze mamy takie na szelkach. Też super wyglądają. 30 zł.
15 zł kosztuje taka koszulka. Jestem teraz już na dziale duża dziewczynka. 15 zł. 30 zł natomiast kosztują spodnie w kolorze różowym z takimi białymi wstawkami. Bardzo ładny kolor, 10 zł. Taka koszulka na ramionczkach. Jestem teraz tutaj na dziale dla maluszków. Zobaczymy sobie, co tutaj ciekawego jest.